Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby grać mecze, także turnieje pierwszej piłki w listopadzie. Dzisiaj jest taki pierwszy turniej, pogoda dopisała, nie ma deszczu, jest ciepło i myślę, że tak będzie w kolejnych turniejach i uważam, że zamiast grać na hali czy, czy w ogóle nie rozgrywać turniejów, no to takie turnieje w, w listopadzie warto rozgrywać.
Tak naprawdę pogoda w listopadzie pozwala nam y, bawić się na boisku w piłkę i na tym to polega i myślę, że y, dobra inicjatywa. Żałuję, że tak mało zespołów, ale mam nadzieję, że z każdym tygodniem tych zespołów przybędzie i, i, i grajmy jak najwięcej. Dzieci trenują cały rok, trzy cztery razy w tygodniu, później okres zimowy te turnieje zanikają, a tak tak naprawdę przedłużamy możliwość rywalizowania i, no i gry przede wszystkim na świeżym powietrzu.
My daddy gave me the keys one day at home. He said, with this van forever you shall roam. And that's when I knew I could get out of this place, because the van was my ticket to space. In the slam van, riding again in the slam van. Tell all your friends in the slam van, ride it again. And when we got to the moon, we didn't know what to do. And so we found some girls and we found some booze, but their skin was green and their eyes were blue. And baby, that's when I knew I didn't know what to do. In the slam van, ride it again in the slam van. Tell all your friends in the slam van, ride it again.